Marta Manowska w wolnym czasie chętnie podróżuje. Na relacjach oraz zdjęciach z wyjazdu coraz częściej towarzyszy jej przystojny blondyn. Fani nie mają wątpliwości, że łączy ich coś więcej niż tylko podróżnicza pasja. Sama Manowska nie kryje, że jej serce jest już zajęte. Marta Manowska na wspólnym zdjęciu z ukochanym. Marta Manowska, czterdzieści litrów, zyskała popularność dzięki roli prowadzącej programy Rolnik szuka żony oraz Sanatorium Miłości. Chociaż od lat pomaga ich uczestnikom w odnalezieniu miłości, sama nie opowiada za dużo o swoim życiu prywatnym. Gwiazda T V P jest bardzo aktywna w mediach społecznościowych. Na Instagramie zamieszcza wiele zdjęć zza kulis oraz prywatnych wyjazdów. Od pewnego czasu na zdjęciach i relacjach z wyjazdu towarzyszy jej ten sam mężczyzna, Daniel Wiśniowski. Widzowie znają go z programu Wyspa Przetrwania. Marta i Daniel nie tylko często razem podróżują, ale również wymieniają się uroczymi komentarzami w mediach społecznościowych. Na początku lipca razem ze znajomymi odpoczywali nad mazurskimi jeziorami. Niedawno odpoczywali w słonecznej Italii. Jedno ze zdjęć z wyjazdu szczególnie zainteresowało internautów. Wiśniowski opublikował fotografię, na której towarzyszy mu prowadząca Sanatorium Miłości. Na ich twarzach goszczą szerokie uśmiechy. Ale cudne, dopiero teraz zobaczyłam. Cudna niespodzianka na koniec dnia. Marta Manowska jest zakochana, sami zainteresowani nie potwierdzają doniesień o związku. Jednak kilka tygodni temu Marta Manowska sama przyznała, że jej serce jest już zajęte. Na Instagram trafiło nagranie ze ślubu Marty Paszkin i Pawła Bodziannego, pary, która poznała się w Rolniki. Jej wpis skomentowało wiele osób, w tym Marta Manowska. Z komentarzy można wywnioskować, że Manowska i jej wybranek zostali posadzeni przy tym samym stole.
To właśnie od tego wesela miała zacząć się ich znajomość. My też dziś świętujemy, waszą i naszą. Zdrowia, szczęścia, niech trwają.